Po polsku, jak na plaży, zaklepałem ci miejsce. A w placu, popatrz, <laughs> jeszcze parawan postawił. Tak jak nad morzem. Fajnie.
No bez przesady.
Mam ci mierzyć czas?
Co?
Mam ci mierzyć czas?
Sam się mierzy nagrywając.
Nie.
Że możemy później tego pod kamerę.
To sobie żartuję.
Co?
To sobie żartuję właśnie.
Tego też możemy pod kamerę dać.
Nie.
Co?
To sobie ustawić kamerę. Co za problem. Ale wziąłem właśnie balast jakby też. Ciekawe, czy są tu jakieś kamienie takie, żeby dało się przytargać. Można by było coś uciąć na środku i
Aha.
przywiązać i sznurki też mam. Nie musiałbym za tym latać i pilnować, że gdzieś się wpierdzieli. Ale przychodzą ludzie tutaj. Z kleszczem.
No przecież dzisiaj ostatnie dni takiej ciepłej pogody.
Ale ci, co tam siedzą, to powiem ci, że no grube i trzeba pilnować się, nie?
Co?
A natomiast policji w ogóle nie widziałem na razie.
To chyba się tylko cieszyć.
Ale ostatnim razem jak jechałem, to tak w niedzielę chyba jak wracaliśmy, nie wiem, no byłem też kiedyś, nie?